Teraz już po perturbacjach zdrowotnych części zawodników już wszyscy trenują razem. Już te grupy wróciły do takiego kształtu, jak się przygotowywały przez cały sezon. Także mamy Mistrzostwa Polski w wieloboju. Są to zaległe mistrzostwa, które nie odbyły się w zeszłym sezonie. Natomiast no, chcieliśmy wykorzystać to jako możliwość startu dla naszych zawodników w momencie, kiedy ISU odwołała Puchary Świata. Także cała czołówka stawiła się tutaj w Tomaszowie i muszę powiedzieć, że dzisiaj jestem naprawdę pozytywnie, no, nawet jest zaskoczony wynikami na 1500 metrów. Widać, że zawodnicy potrzebują tych startów nawet z dnia na dzień. Jest duża, duża różnica w ich czasach, jakby jak się prezentują. Natalia Czerwonka 1,58 tutaj na hali w Tomaszowie to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Karolina Bosiek też blisko swojego czasu, który uzyskiwała na Pucharze Świata. Chłopaki też bardzo równo po 1,50, także myślę, że to są naprawdę dzisiaj wartościowe czasy i widać, że te starty o nich potrzebują i dobrze reagują na starty. No niestety nie ma kibiców, na pewno zawodnicy to głównie odczuwają, bo zawsze są zawsze oklaski, zawsze są okrzyki, natomiast takie mamy czasy, musimy się do tego przyzwyczaić, ponieważ wszystkie imprezy, które odbędą się nawet po nowym roku, wszystko na to wskazuje, że będą bez udziału publiczności. Kibice za to dopingują za ekranów, czy laptopów, czy telewizorów. Mamy rzeczywiście fajną transmisję na poziomie telewizyjnym i naprawdę można fajnie pokibicować. Oczywiście jest to możliwe dzięki wsparciu sponsora głównego Polskiej Grupy Energetycznej, któremu serdecznie dziękuję i są to już kolejne zawody, które są wsparte właśnie przez sponsora głównego PGE i liczymy na to, że ta współpraca będzie się dalej tak rozwijała. Październik i listopad stoi, że tak powiem, pod hasłem Mistrzostw Polski. Są to dla nas jakby niejako Puchary Świata i tak jak w tym tygodniu mierzą się najlepsi wieloboiści, tak w przyszłym tygodniu na start staną najlepsi sprinterzy, no, którzy z wiadomych względów w tym tygodniu nie mogli rywalizować, no bo 5 km czy 10 to jest troszkę jednak dla nich za długo, natomiast sprinty to jest właśnie ich specjalizacja i jest to też kwalifikacja do, tak samo zresztą jak te zawody, do Mistrzostw Europy, które mam nadzieję, że odbędą się 15-16 stycznia w Heerenveen, także mamy tutaj cały cykl zawodów.